Elo, elo.
5-2-0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz Ile Chcesz, dodatek.
Night of the Hungry Horde.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy sobie misję 1.1, pierwszy etap. No i mamy tutaj do zdobycia na 3 gwiazdki 560 punktów. Nie jest to jakoś bardzo dużo. Oczywiście jeszcze Wam pokażemy kucharze, jakie sobie tutaj wybraliśmy przed nagrywką. Ja gram drożdżo zombie, Mariola gra
Klepsikiem.
ala spaghetti. Tak?
Tak.
No. Są to postacie, które odblokowały nam się przez to, że ukończyliśmy na 100% Overcooka 1 fabułę oraz Overcooka 2 rozgotowani fabułę.
Mhm.
Po każdym przejściu zawsze się ta postać odblokowywała.
Gilotyna i zupa. Nowy przepis. Umieść niepokrojone składniki pod gilotyną i naciśnij przycisk, by je posiekać. Wrzuć posiekane składniki do garnka, by ugotować zupę.
Słyszysz? Tam nie dawaj na prawą stronę, bo tam nie działa ta gilotyna chyba.
Co nie działa, wszystko działa.
Spoko, no to...
Pierwsze. A obydwa idą takie same.
Okej. Sorry. Rachu ciachu. No i tu zadziałało. A na porze to nie działa. Bo próbowałeś przecież. Rzucaj sobie, ja ci tu będę dawał. Tylko nie wydawaj, bo czas chyba nie leci.
No.
No, czas nie leci.
Możemy sobie nakroić. Masz dwie truskawki. Boże, truskawki.
Truskawki? To nie ten dodatek.
Tak.
Ale to też nie wiadomo, co ten...
Nie, dlatego tylko nakroimy sobie.
Co tu idzie.
Dlatego sobie tylko nakroimy.
Rachu ciachu.
Poprzekładajmy sobie.
Spoko. A to też dużo tutaj widzę, że nie narobimy.
No nie.
Chyba że zrobimy coś w ciemno.
Nie.
Zróbmy może ze sporem z jednym. Nie rób tak, bo przelatuje.
Mhm.
Daj mi to po prostu.
Jeszcze z jednego pora.
No i nie mogę tego zabrać.
O, zabierz sobie.
No teraz już mogę.
I co jeszcze?
Nie wiem.
Masz, nie wiem, cebulę. Ci dałam.
Weź to rzucaj prosto.
Masz.
Wiele tutaj nie narobimy, więc...
Ewentualnie można tutaj na bok układać to, bo ja innej opcji nie widzę. A jeszcze ewentualnie tutaj możemy dać sobie i tutaj.
Dobrze, to dajmy ten. Tak, no. No idź tam.
Daj jeszcze marchewkę.
Masz pora tutaj. Pora na wora.
Okej.
Masz ziemniaki, bo chyba nie kroiliśmy zbyt dużo ziemniaków. A ziemniaki prawie do każdego dania idą.
No dobra.
Jeszcze jedną cebulkę, tam masz miejsce.
Już nie ma miejsca.
Aha.
Rachu ciachu.
I po strachu.
I po strachu. O, tu jeszcze masz miejsce koło garów, widzisz? Raz, dwa. Ej ty, patrz, jeszcze jest trochę tego miejsca. Popatrz. Sortujesz ziemniak do ziemniaka?
Nie.
Nie?
Zupełnie nie.
To jak uważasz?
Po co to zabrałeś?
A nie wiem. Nie ma tu miejsca? Może o tu damo.
Dobra. Jeszcze oto pokroimy.
Jeszcze mamy miejsce tam, gdzie się tnie.
Właśnie, pod gilotyną zostawimy, cebulkę damy, ziemniaki
Tak. I powinno wystarczyć. No wiadomo,
i może jeszcze jakiegoś pora. Pora na wora.
będzie trzeba, wiadomo, ten dorobić pewnie sobie, ale...
Dałeś? No i na tym zakończmy, może wydajmy. Bierz drugą zupę.
Czekaj. Are you ready? A potem które robisz?
Pierwsza.
Okej, jak to wydamy?
Tak.
Dobra, start. To drugie.
Dobra.
Cebula,
Dobra.
ziemniak oraz marchewka.
Pójdę umyć talerze.
W porządku.
To rób to trzecie.
Cebula,
Por i ziemniak.
por i ziemniak. O, i muszę spacerować. Dobra, talerze są, widzę.
Dobra. I znowu cebula, ziemniak i por.
To wydam. Te... Które teraz robisz? Obydwa są takie same.
Tak. Myj talerze.
No dobra. A gdzie one się respią? Aha, tutaj, dobra. Czyli te kompletujesz, tak?
Teraz tak.
Spoko.
Siup. Daj jeden.
Masz.
Dobra, rzuć mi ziemniaka, proszę.
Masz.
Będzie i tu.
Co jeszcze chcesz? Marchewkę?
Tak, marchewkę, ziemniaka i cebulę.
O kurde.
O, żeby to byś zrobił.
No weź. Jeszcze jest marchewka po lewej stronie, jakbyś chciała pokrojona.
Dobra.
Masz. O i tutaj jeszcze masz.
Tak. I pora. To potrzebuję.
Masz.
No to pora na wora i tyle.
Masz pora ci tam rzuciłem, nie wiem czy... Już się skończyły składniki w tym momencie.
Ziemniak, cebula.
Włóż tam ziemniaka i cebulę jeszcze gdzieś.
Dawaj, dawaj. Jeszcze mamy jedno miejsce.
Dobra.
No ale jak chcesz.
Por. Do pierwszego.
Wiem. Co tam do drugiego? Ej, ten ziemniak się nie skroił, popatrz.
To samo. No co za...
Daj go tam. Aha, zabrałeś go?
Nie.
Ale działa. I cebula jeszcze, nie?
Tak. Daj.
Siedzi.
Okej.
Myję talerze.
Myjesz ty? Okej.
Myję, myję. Bo masz jeszcze jeden tam wolny, widzisz?
Dobra. To się robi tamto. Niech będzie.
Dobra. Dawaj, ja będę... Kładź mi, bo ja mogę ten. Dam jeszcze jednego pora. Daj mi jeszcze.
Masz jeszcze jeden.
Rachu ciachu. Dobra, masz.
Cacy. Dobra. Por. Ziemniak, cebula. I drugi raz idzie dokładnie to samo. Brakuje mi ziemniaka. Ziemniaki, ziemniaki.
No to dawaj.
Masz? Aż to skroję od razu.
Nie dałem rady, za szybko. Teraz.
Dobra. Nie skroiło go, no.
Dawaj teraz. Jest jakiś błąd.
Aha, wiem dlaczego.
No dlaczego?
Bo tam była pokrojona już.
Aha. Dobra, wydaję to. Znaczy ja idę myć talerze.
Jezu.
Dobra, wydam.
Na styk. Znowu ziemniak. Dobra. Jezu, pokrój mi tego ziemniaka i cebulę.
Rachu ciachu.
Dawaj.
Masz?
Jeszcze to jedno wydamy, nie?
Myślę, że tak.
I z marchewką.
Dobra, mam talerz.
Dobra. Będzie nam wystarczy.
Dobrze jest, 1114, a jeszcze wydajemy zaraz jedno, to pewnie będzie
I następnego byśmy pewnie nie zdążyli.
w ostatniej chwili?
Już.
W ostatniej.
Dawaj.
Bęk, poszło. 1177. Beautiful.
Drugie tyle.
No, banalna misja, ale przyjemna. No i rozegramy sobie jeszcze na ten odcinek jedną misję. Przygotowywanie sceny.
Uruchamianie.
Czego uruchamianie?
Na górze. Na górze było napisane.
Aha.
Okej.
No i się odblokowała misja 1-2. Tak się ona prezentuje. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Na 3 gwiazdki 520 punktów. Spoczko. Trzeba zmienić jeszcze kucharzy.
Zamieniamy się?
To znaczy na odwrót?
Mhm.
No to dobra.
Okej, pamiętam tą misję.
No mi też coś tak świta. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ja byłam tam na górze. Czy ty byłeś na górze?
Okej, czyli na górze się kroi, myje talerze, na dole są surowce.
Piec i zapiekanki. Nowy przepis. Ułóż mięso i posiekane warzywa na blasze i włóż do pieca, by dobrze się zapiekły. Dorzuć węgla do ognia wiaderkiem, by zwiększyć temperaturę.
Tak, pamiętam. I węgiel jest tam na dole.
Mhm.
No to które?
Dobra, to zaczynamy.
Pierwsze. Aha, spoko. Czyli ja muszę ci tak kłaść to, tak?
Tak.
Olo Boga.
A dam radę to rzucać tam, do tego pieca?
Nie wiem, chyba ja muszę.
Mhm. A tego się nie kroi.
Tego się nie kroi?
Nie.
To idzie tutaj.
Tak. Nie.
Czekaj, tu się
Przełóż do pierwszego. I mięsa też się nie kroi.
Czekaj.
To do mnie idzie.
To węgiel?
Tak. Ja mam tu piec.
Aha. Dobra.
Ten chleb, co jest po lewej stronie...
No dobrze jest.
Tak, i dorzuć chleba do tego po prawej.
Gdzie jest chleb?
O, ten niżej, o to.
Oto.
Tak, masz.
Aha, w taki bajer.
Tak, i tego się nie kroi.
Dawaj mi wiaderko, a nie.
No, wiaderka ci nie mogę zrzucić. Wybacz.
Tu jeszcze kurczak?
Nie! A w ogóle, co to jest zadanie? Jedno i drugie.
A ja wiem.
Spierdzieliliśmy to.
Jak?
No, to drugie idzie z kurczakiem. Ale to też idzie.
A...
Luz, dawaj. To z kurczakiem zrób.
Dobra, tylko węgiel nabiorę ci. Na razie go nie dorzucaj, bo to nie ma sensu.
Dawaj. Dobra.
Kurczak. Ziemniak. Marchewka.
Niestety musisz mi tak nosić.
A daj spokój, już mnie palec boli.
<laughs> Ja ci będę tak zrzucać tam gdzieś, okej?
No dobra, dobra, no. Musisz
Kurczaka się nie kroi.
mi potem pomagać kompletować.
Pamiętaj, że kurczaka i chleba się nie kroi.
Dorzuć węgla.
I umyję talerze.
Kurczaka się nie robi, tak?
Tak.
Dobra, gdzie tu jest ziemniak? I marchewki chyba nie ma.
No to dawaj.
Rzucaj.
Masz.
Przewalone.
Tam pod ziemniakiem po prawej stronie na dole masz talerz.
Kurczaka. No jest.
Dawaj.
Dobra.
Już masz gotowe.
Czekaj. Tu. Tu jeszcze.
I tam jeszcze musi iść co? Ziemniak?
Nie wiem.
Dorzucić?
No to...
Dorzucę.
Ty masz więcej.
Tego się nie kroi.
Jeju, zapominam cały czas o tym, przepraszam.
Luzik.
Ej, tam coś się pali.
No to to twoje żarcie.
Co tam trzeba?
Ściągnij tam to, ziemniaka. Uff. Na styk.
Ziemniak. Co tu jest?
Chleb i marchewka.
Chleb i marchewka, tak? No to mamy to.
Tak. No to dawaj.
A talerze?
Tu masz jeden.
Tutaj idzie nabić dużo punktów, tylko muszę się tak trochę przyzwyczaić. Węgiel.
Wiaderko.
Czaisz to, że jeszcze nawet na dole są piece? Do robienia?
No to nie. Tak się nie będziemy bawić. No to co?
Kurczak.
Następne.
Kurde, ja robię chyba trzecie.
Dobra, z marchewką. Dawaj marchew. To nic. I tak do tego byśmy doszli. Marchewka, chleb i ziemniak do następnego.
Marchewka, chleb i ziemniak.
Ziemniak.
Ziemniaka nie ma.
A ja ci talerz od razu dam, weź sobie.
Dobra. Dorzuć tam do pieca. O, trafiłaś.
Tak?
I talerz, no.
Masz talerz jeden. I zabierz sobie go. No, gdzie ja to wydaję? I znowu marchewka, chleb i ziemniak.
Muszę to rzucić zaraz. Co tam następnego idzie? Chleb?
Nie, nie.
Nie, robi się.
Nie, kurczak, marchewka i ziemniak. No i okej. Następne znowu kurczak, marchewka, ziemniak.
Spoko. Powtórz mi jeszcze raz.
Kurczak, marchewka, ziemniak.
Kurczak, marchewka, ziemniak, marchewka.
No i dalej.
Dobra, chleb.
Chleb, ziemniak, marchewka.
Masz? Już chyba więcej nie wydamy.
Może tak być. Jeszcze jedno może.
Jezu, ale ja mam tutaj zapieprz.
<laughs> No straszne.
Talerz.
Nie no, pewnie byśmy nie zdążyli.
Ło, co to się porobiło?
A teraz to na pewno nie.
Próbujesz na wszystko jedno?
Tak. No i tak wiem, że nic z tego nie wyjdzie.
No na pewno nie. A ile talerzy do mycia?
805. No tak średnio jestem zadowolony z tej misji, bo misja była prosta. Tylko też chwilę nam zeszło na tym, żeby się ten... No, zorganizować, nie?
No to tak.
Przypomnieć sobie, jak to szło. No ale dobra, 3 gwiazdki są, 805. Tutaj potrzebowaliśmy 520, także w sumie satysfakcjonuje mnie po części nawet ten wynik.
Na pewno inaczej graliśmy niż 2 lata temu. Gwarantuję, 1000%.
W sensie lepiej czy gorzej?
Mieliśmy inną taktykę, tak mi się coś kojarzy. No ale to już mniejsza o to.
Jaka taktyka? No ty tam stałaś, kroiłaś, myłaś talerze, wydawałaś.
To się nie zmieniało.
No i dobra, co my tu mamy teraz?
Ho, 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 coś się odblokowało, jak daleko.
O, Kevin się chyba odblokował.
Aż podjadę zobaczyć.
No zobacz, zobacz.
I w ogóle, czy jest to coś takiego jak Kevin, a nie Horda?
Zobaczymy.
Kevin.
Kevin.
Okej.
Czyli Kevin 1. A pokaż jeszcze tą misję mi 1-3.
Dobra, na razie to się...
Mhm. Dobra. To w takim razie tą misję sobie rozegramy w następnym odcinku. Będziemy się tak starać nagrywać po dwie misje. A tymczasem my się z wami żegnamy i do usłyszenia. Trzymajcie się, hejo!
Pa.